Subskrybuj kanał Pan Toti i bądź na bieżąco z kolejnymi filmami.
Pan Toti, Pan Toti to ja.
Skarby chcę odkrywać z nim.
Pan Toti, Pan Toti to ja.
Do poduszki mi się śni.
Tu poziomka druga, trzecia, tu kopalnia skarbów wór, tu złośliwcy.
W gaciach w kratę!
I sens sensu nie ma tu. Pan Toti, Pan Toti to ja.
Skarby chcę odkrywać z nim.
Pan Toti, Pan Toti to ja.
Do poduszki mi się śni.
Tu na wyspie ruch jak w metrze, tu w powietrzu są marzenia.
Wyobraźnia się rozciąga!
Wytęż oczy do patrzenia. Tajemnicę wielką mam, tylko ja ten sekret znam. I nie powiem tego wam, że kopalnię tutaj mam. 1, 2, 3, 4, 5. No proszę, coś znalazłem. Jak babcię kocham. To garnek? Sprawdzę, czy jest czarodziejski. Czary mary, czary mary, niech stary garnek na me żądanie gotuje teraz najlepsze danie. No nie, to zwyczajny garnek. Niech no pomyślę. Może jednak do czegoś się przyda. Wystarczy już tych hałasów. A gdyby tak zmienić kapelusz na coś bardziej oryginalnego? Nic nie widzę. Nawet nie wiem, czy dobrze w nim wyglądam. Nie nadaje się i tyle. Halo, dzień dobry, to ja, Hechel. Dzień dobry, przyjacielu. Co tam u ciebie? Gotuję makaron. Zrobię pyszne danie. Zapraszam cię na ucztę. Dobrze, zaraz będę.
Gorące, niech trochę ostygnie. Co dzisiaj robiłeś? Próbowałem zrobić z garnka bęben, a potem nakrycie głowy. Czy to nie złośliwi bliźniacy? Gdzie? Jak to gdzie? W oknie. W oknie stoi garnek. Nie ma go! No i po makaronie. To skończone draństwo i złodziejstwo. Tak się napracowałem. A ten smak... Nie, nie daruję. Dość gadania. Zależy ci na makaronie? To gonimy ich. Mój pyszny makaron! Niech no ja ich dorwę! Są! Wskakują do łodzi z moim garnkiem! Wszystko zjedzą! Nie mogę na to patrzeć! Nawet nie spróbowałem! I zabrali mi garnek! Ja mam nowy, choć właściwie to stary garnek. Ważne, że mam. U mnie ugotujemy makaron. Spójrz, jaki czysty. Daj makaron. Byłem pewny, że tu jest. Gdzie on się podział? O, jest! No nie, tak mało? Daj ile masz, trzeba już wrzucać. Nie masz więcej? Nie. Otworzę okno, bo dużo pary z tego gotowania. Słyszysz to, co ja? Wydaje mi się, że to bliźniacy. Co oni krzyczą? Czy to nie brzmi jak pomocy? Pomocy! Ja słyszę do nocy. Chcą gdzieś siedzieć do nocy, to niech siedzą. Niewiarygodne, co ten garnek wyprawia z makaronem. O nie, wychodzi z garnka! Ten garnek może być czarodziejski. Otwórz drzwi, bo zablokuje wyjście. Szybko! A on dokąd? Ale długi ten makaron!
Pomocy! Aha, więc bliźniacy chcą siedzieć na łódce do nocy. To niech siedzą, tylko po co tak hałasują? Nic nie rozumiesz, czy nie chcesz rozumieć? Siedzą na łódce z moim garnkiem, krzyczą, że będą z nim do nocy. To niech rano oddadzą garnek, tylko czysty. Oni krzyczą pomocy. Widzisz te wiosła na brzegu? Nie mają czym wiosłować, nie mogą wrócić. Jednak jest sprawiedliwość na tym świecie. Świetnie. Niech tam siedzą, jak mówiłem, do nocy. Nie możemy ich tak zostawić. Popatrz, ten makaron jest gruby i solidny jak lina okrętowa. Tak nam głupio, ale nie mogliśmy się powstrzymać. Zapach był tak kuszący. Przepraszamy i dziękujemy za pomoc. Szkoda gadać. Rano chcę widzieć garnek idealnie wyszorowany. No po prostu wspaniały ten makaron. Co zrobimy z resztą? Wyślemy prezenty. Zaadresuj paczki dla cioci Irenki, dla wujka Franka. Kolejne paczki podpisz dla biednych dzieci. A wiesz, co pan Toti powiedział na koniec? Masz czegoś w nadmiarze? Oddaj innym w darze. To jest ludzki gest i dobroci test. Pan Toti, Pan Toti to ja.
Skarby chcę odkrywać z nim.
Pan Toti, Pan Toti to ja.
Do poduszki mi się śni.